Wojciech Nadolski z pewnością zasługuje na wiele braw. Zawsze bardzo dokładnie przygotowany. Mistrz świata w kategorii Open z 2008 roku. I dziękujemy, dziękujemy za ten wspaniały pokaz. Zawodników. Zawodnicy niekiedy są tak w zbliżonej formie, że ciężko jest wyłonić tego lepszego, ale w końcu to się udaje. I prosimy bardzo, jeszcze jedno porwanie w pozach obowiązkowych. I poproszę bicepsy przodem teraz.
All night long, baby.
Dziękuję. Najszersze grzbietu przodem.
Trying to talk to you, baby. Might be something you don't do. No. Why you get so close to me?
Dziękuję.
Might be your game.
Bokiem klatka piersiowa. Teraz.
Don't really care. I still feel the same.
Dziękuję. Również bokiem dowolnym triceps. Teraz. Dziękuję. Tyłem poproszę. I teraz podwójny biceps plus łydka. Dziękuję. Najszerszy grzbietu plus łydka.
Dziękuję. I przodem poproszę. Mięśnie brzucha i uda. Teraz. To jest bardzo męczące, wielki wysiłek i dlatego z pewnością zasługują na wielkie brawa. Dziękuję. Proszę Państwa, damy tylko odsapnąć na scenie dosłownie kilka sekund, ponieważ już za chwilę odbędzie się tak zwana dogrywka jednominutowa. I zawodnicy już za chwilę będą wspólnie pozować, specjalnie dla Państwa. A Państwo oczywiście będą ich tutaj nagradzać. Prosimy bardzo. Numer 11 Wojciech Nadolski. Numer 12 Paweł Ptak. Numer 13 Sebastian Kuliński.